Hej, hej, siemaneczko, witam was w losowaniu, tak jak zostało zapowiedziane. Komentarze już zostały wczytane z filmiku. Wszystkie sześć osób, które biorą udział, zdążyły do dwunastej, tak więc losujemy. I zwycięzcą został Patryk X V pięć O Z, nick Uszaty Bankier. Ponieważ tylko tyle osób wzięło udział, żeby nikt nie czuł się poszkodowany ani stratny, dla reszty będę wysyłał po dwadzieścia pięć T C ków w ramach pocieszenia. No to przystępujemy do wysyłania. I to już chyba wszyscy, tak jak widzicie, wszystko zostało wysłane, co miało być. Także dziękuję za oglądanie, dziękuję, że wzięliście udział i widzimy się w kolejnym odcinku od Faka do Paka. Na razie!